Cześć, witajcie, witamy was bardzo serdecznie z tej strony Demo i...
Bartosh, witam.
A to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Magicka. No i tym razem, tak jak pamiętacie ostatnio zapewne, jak skończyliśmy odcinek, taki był on dość nietypowy, ponieważ urwał się w połowie jednego chapteru, ale tak naprawdę zazwyczaj robiliśmy po jednym chapterze na odcinek, a wtedy skończyliśmy w połowie już drugiego na tamten materiał, ponieważ po prostu no, zginęliśmy, już też czasu trochę brakowało. Przeszliśmy sobie, tak jak mówiliśmy, do mniej więcej tego momentu, gdzie ostatnio skończyliśmy. No i teraz postaramy się to już na filmie przejść przez te kopalnie tutaj.
Mhm.
Pełne goblinów, niestety.
Taki jest plan.
No taki jest plan, <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teleportujemy się tam?
Dokładnie. Chętnie. A, tutaj jakiś generator pewnie będzie.
No właśnie, może. Fajnie by było. <laughs> No to mi się podoba.
Wow, nieźle. A ty masz już ten swój mieczyk, czy chcesz sobie jeszcze ten wziąć?
Nie, nie mam żadnego, bo... A właśnie, bo rzeczy się trochę pozmieniały, bo tam zaczynaliśmy od nowa, niektóre rzeczy zachowaliśmy, ja tutaj straciłem chyba wszystko, więc...
Tak, dokładnie.
Trochę to teraz inaczej wygląda.
Czekaj, nie wiem, którędy się idzie.
Że tutaj...
Tam jest jakaś chyba właśnie lokacja taka ukryta. Okej, trzeba najpierw ich chyba...
Tu coś czuję, że jest naprawdę aż nadto tych sekretów w tej lokacji.
W ogóle ogólnie ten chapter jest bardzo wymagający. To wiesz co, może ty ich tam wyczyść, ja nie będę tutaj też atakował, bo boję się, że ciebie mogę przypadkiem gdzieś trafić, ale pokuszę się o jednego kamlota. Nie, patrz, nie dolatuję.
A proszę, nie krępuj się.
<laughs> Nie dolatuję, wiesz? Jestem za nisko. Okej. Zawsze możemy się tam teleportować, a może sprawdzimy tą lewą stronę jeszcze, zanim tam pójdziemy. Czy myślisz, że tam jest jakiś sekret?
Myślę, że tutaj po prawej stronie jest sekret, a po lewej u góry jest jeszcze generator, zobacz.
Dalszy ciąg, tak?
Tam.
Rzeczywiście. O!
Wow.
O! Tego się nie spodziewałem.
To czekaj, tak jak tak to wygląda, to wydaje mi się, że tutaj jest jednak sekret jakiś. Po lewej. A nie.
O, to jest chyba ten sekret. Jezu, jak dobrze. Teraz możemy ginąć, teraz może się dziać wszystko. Okej, to też wygląda niestabilnie, jak myślisz?
Pewnie tak, jak to wszystko tutaj.
Oj, nie w tego pająka mi się walnęło. Dobra. Nie wiem, dlaczego my z tego jeszcze nie korzystaliśmy nigdy.
<laughs> Jak to zrobiłeś?
Wziąłeś? No... O to?
Aha.
W sumie też nie wiem.
No. O, czekaj. Bo to żądełko z tego.
O.
Co tu masz?
Światełko.
Znaczy to już chyba odpalone.
A w sumie... Zobacz, tam na lewo jeszcze jest jakieś przejście, te mosty.
To już chyba odpalone.
Myślisz, że to jest element tła, czy tam rzeczywiście będziemy mogli przejść sobie?
Ciężko powiedzieć. Chyba nie, bo zobacz tam.
Nie, nie da się.
Spróbujmy tam oświetlić. Czekaj.
Nie, to jest tło.
Tak. O, to tak bez tarczy widzę ryzykownie. Lubisz na krawędzi życie. Szczególnie w tej lokacji. Powiem ci, że ta teleportacja, grom i jeszcze jedno chyba jakieś zaklęcie. Ta...
Wow! Ja spadam.
Uważaj, uważaj, uważaj. Wow, nieźle to wykombinowałeś.
To było zaplanowane. <laughs>
Rozumiem.
Żeby ten z bombami oberwał, to ich wszystkich zabije tam.
O, jestem za nisko. No to kamień i F. A ja zajmę się tamtymi łucznikami, którzy do ciebie naparzają. Dałeś F też?
Tak?
Nie wybuchło? O właśnie. Genialnie. <laughs> Chyba bomby wybuchły. Ej!
To miała być woda. <laughs>
O, ryzykownie. Jakie ja mam ostrze teraz? O, takie samo, tylko coś się mniej świeci to moje teraz. Coś to? Jak się to robi?
Ale co?
O, właśnie to.
Tu chyba u góry jest wyjście już z tej jaskini, więc może najpierw sprawdźmy resztę jeszcze.
Patrz, nasza magia, zobacz, jak się ją naładuje na maksa, to rozświetla, nie?
Mhm, no. To warto mieć na uwadze, dokładnie, ale to już <laughs> w sumie co zrobiłem.
O, to. O to chodziło, o to chodziło. <laughs> Okej, jak to było? Oj. A, właściwie to jest jedna i ta sama broń.
Nie mogę tego podnieść.
Aha, dobra. Którego?
No tego, co tu się świeci.
A teraz?
Teraz też nie. SE. Czekaj.
Jezu. Ja nie wiem, co ty robisz.
Ja też.
Teraz? Już zrobiłem SA.
O, teraz mogę.
Fajnie. Uch. Complicated to jest,
Troszkę tak.
ale fajnie, fajnie. Nie, tu nic nie ma.
Nie, tam już nic nie ma chyba.
Chociaż...
Nie, tam jest tylko ten generator. No, on jest sam.
Tak, nawet nie można się tam teleportować. No to lecimy chyba, tak?
No tak, to już jest wyjście stąd. Pytanie, czy to będzie koniec chapteru?
Mhm.
Nie.
Punkt kontrolny. Porzucono w pośpiechu. Okej.
No nie. Czarodziej. Uwaga. <laughs> Wow. Okej, wiesz co, to ja nie podchodzę do tą obszarówką. No właśnie.
I już. <laughs>
<laughs> Nawet nie zdążyłem powiedzieć.
To ja nie podchodzę i nikogo już nie ma. Okej. O, znowu łoś. Co ten łoś tu robi?
Co pewnie jakiś wątek będzie z nimi <laughs> związany.
Możliwe. Jezu, boję się być przy tobie.
Ja też.
<laughs> Jesteś niebezpieczny. Okej. Poczekaj, nie trać. Czy one żyją w tych norach? Nic tu nie widzę. Chyba nic tu nie ma.
O nie.
Okej. Punkt kontrolny, punkt kontrolny.
Nienawidzę ich.
Okej, możemy...
Jest. Możemy ginąć. Znaczy nie, żebym to brał jakoś dosłownie.
Dobra, nie wiem, co się stało, ale wszyscy zginęli. Oj, zaraz zginę, zaraz zginę. Przepraszam, nie uprzedziłem.
Nie, spoko. Asa. Można tutaj do góry pójść.
Okej.
O jeden. Nie tutaj, nie chciałem tutaj.
Uważaj, bo jesteś mokry, pamiętaj.
Mhm.
Fajnie. Teraz w prawo, czy góra, czy...
To, góra czy ta?
Może tutaj, co?
O, upsi!
Dzięki! <laughs>
<laughs> Tego się nie spodziewałem. Czekaj, czy tu na górze leży broń obok mnie? Po prawej?
Tak.
Czy...
<laughs> Chyba jakiś kost.
Co to? Nie, nie mogę tego podnieść. Czekaj, spróbuję.
Nie można tam się teleportować w ogóle.
Można.
Można. <laughs>
<laughs>
Poczekaj, to ty możesz teraz te mosty u góry.
Kostur niewidzialności! Dum, dum, duru, dum, dum. Indiana Jones teraz. O, jesteś już tu.
I tu. Kurczę.
Ej, ale nie blokuj drogi. Gdzie tam?
Nie, już nic nie ma.
Na pewno?
No, zobacz.
Nic nie widzę. Nie. Ale wyczaiłem ten kostur w ogóle, nie wiem czy...
No. <gasps>
Op! Dobra, bierz się za niego, bierz się za niego.
Pięknie obrażenia lecą. Cudowne.
Kurde, powiem ci, że OP jest to zamrażanie. Poczekaj chwilkę, chcę się Patrz na to.
Pewnie cię nie widzą teraz przeciwnicy.
Dum, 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 dum.
Ciekawe, czy to na wszystkich działa, że każdy cię nie widzi, czy tylko jakieś, wiesz, słabsze wersje, powiedzmy.
No ciekawe.
O kurde.
Widzę, że jak doda się do... Chociaż może już to wiesz. Jak doda się do...
A co?
Czekaj, uważaj. Nie mogę się wypowiedzieć. Coś mi się zbrakło w słowniku słów. I jeżeli dodasz do D, czyli do kamienia S i trafisz w nich, to wszyscy tracą tarczę. Zbija się im tarczę.
To genialna sprawa. Czekaj, zobaczmy. Faktycznie.
Widzisz?
No.
Czyli nieważne ile ich jest wtedy. Czekaj.
I ciekawe, czy DS na obszarowym działa tak samo. Działa. Tak?
Uważaj teraz.
Tak, DS obszarówka działa tak samo. No chodźcie tutaj, no chodźcie.
O, o. Uważaj, uważaj, bo...
Wow!
Żyjesz? Żyjesz?
Już nie.
Nie żyjesz.
Nie wiem co mnie... Nie wiem co...
Uważaj. Dobra, to ja zmykam.
<laughs>
Nie widzą mnie. O, to było...
Kurde, uleczyłem ich. Świetne.
Okej. Rób co musisz.
Mhm.
Trzymam go.
Aha, tutaj. Dobra, bo myślałem, że ty się nim zajmujesz, a ja tymi małymi.
Wow!
Nieźle, nie?
Jak był odpowiednio zmrożony.
No. A mnie zastanawia, co tu jest bossem. Bo tu jest pasek zdrowia bossa, a mu w ogóle nic nie ubywa.
Huh.
I czy my nie musimy...
Myślę, że ta kłódka. Sprawdzę to.
Może faktycznie, jeżeli to...
Tak, tak.
Tak. O kurde.
Jak tam?
Czyli oni pewnie w nieskończoność wychodzą.
Jak tam? Jak tam? Ja już cię ożywiałem. <laughs> Ale widzę, że dobrze sobie radzisz.
Nie, no, nie, dobrze nie, ale żyje. <laughs> Powiedzmy.
O kurczę, ale fajne połączenie. Jest. Tylko boję się, że coś teraz, wiesz, wypadnie stąd.
Taki prawdziwy boss powinien stamtąd wyjść.
Tak.
Dobra.
Fajne połączenie, zobacz. Dodajesz
Oj.
do elektryczności, dodajesz płomień i robisz to dookoła siebie i wszystkich podpala.
Wow. Ej, wiesz, to jest piękne, że to jest tak daleki odcinek już, a <laughs> my odkrywamy ciągle nowe rzeczy.
Dokładnie. <laughs> Już nie wspomnę o tych zaklęciach, które się tu zdobywa. Zobacz, jakby ich wszystkich używać, te pożogi, to wszystko, to po prostu... O, tutaj chyba nie będzie łatwo. Dobrze, że to rozbiliśmy, bo strasznie długi ten chapter.
Mhm. Dokładnie. To bez 50 minut wyszło i by się nie dało tego wyrenderować w ogóle.
Dokładnie, by 300 milionów giga zajmowało.
O, bossowie. Oj, F.
Okej, oberwał kamlotem. Uwaga, leci. O Jezu, o tylu ich będzie?
Chyba tak.
No dobra. Teraz czterech, uważaj. Dobra, zabiłem już trzech.
Uważaj.
Ale ta logika, zamiast wszyscy na nas się rzucić, to wolą popatrzeć, jak giną.
Tak, dokładnie. Kolejni. Czemu ja tak tylko sobie biegam i patrzę, jak z nim walczysz?
Nie wiem.
<laughs> Chyba ci pomogę. A czekaj, ja mam genialny miecz. Zapomniałem o tym. Ała, ała, ała. Ała. Zginąłem. Help, help.
Wstawaj. Palę się.
Jest.
Dobra.
Dobra, tylko popodnoszę.
<laughs> Oni się leczą, zobacz. A, <laughs> za dużo mu to nie da.
Wow. Ale nie są tacy mocni, powiem ci.
Nie, banał taki, nie? Trochę.
No, dużo. O, ten ma więcej życia troszkę.
Byli gorsi przeciwnicy.
To prawda.
Co teraz? O, znowu. Oj, sam się zabiłem. No właśnie, ja jestem gorszym <laughs> przeciwnikiem nadal. O, dzięki. Nie, nie dacie mi podnieść teraz tego?
Podnoś sobie, podnoś sobie.
Kurde, jest życie od nowa. Kolejny boss. To jest zwolnione tempo, czy co? Czy jestem zmrożony taki?
Nie, ty jesteś zamrożony chyba.
Kurde.
O, o.
Zabiłeś mnie <laughs> chyba? Czy to oni?
Ba, nie. To chyba oni.
Nie.
<laughs> Jezu, co tu się dzieje?
Uwaga!
Nie, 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 nie. Zginąłem, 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 zginąłem. Żyję?
Ale powiem ci, że jakbyśmy mieli takie podstawowe czary zupełnie, jak na samym początku gry, co jeszcze w tej szkole tam byliśmy, to...
Tak?
Oj, to by była ciężka walka.
Patrz, <laughs> tak się zabijaj. Głównego gościa. No czemu? Zawinąłem jego kostur.
Ja wezmę twój.
A ten też ma zdolność teleportacji. Tylko że teraz mam troszkę OP pasywkę.
No, teraz to już... To już niepotrzebny teraz jest.
Yeah!
I co? Koniec chapteru?
Tak, no tak, zawsze jak jest poziom ukończony, to jest koniec chapteru.
9. Dobra, to
Fajnie.
Emerging from
Fajny chapter.
posłuchajmy, co tu się będzie działo.
the mines after destroying the goblin civilization, the wizards set upon a new objective. They should find the Count who would bring them to Fafnir.
O, ten Fafnir.
As the mist rose from the murky water, the odor of death sent chills running down their spines. Without Vlad's reassuring presence, they were all alone and afraid.
Całkiem zagubieni się poczuliśmy.
Gdzie my znowu?
Nie wiem, znowu jakiś lasior, ale może się nie za daleko nie oddalajmy, bo tak, będzie trzeba...
Chyba zakończymy tym razem odcinek w tym miejscu. Troszkę krótszy będzie. No tak jak był odcinek 40-minutowy ponad, tak będzie jeden poniżej tych 30.
Tak, uśrednijmy to, uśrednijmy to.
Tak, żeby w końcu powrócić też do tego, że odcinek, chapter, odcinek, chapter.
Tak, dokładnie. No dobra, no to <laughs> w takim wypadku... Co tutaj...
<laughs> Hej!
<laughs> Oj!
Excellent!
Cholera.
Ni dorde ork i gruven.
Chyba moja wina, nie?
Greben je retatvatten reparanda ringen traskir.
No ja się nie teleportowałem. <laughs>
Chciałem uciec od ciebie, bo czułem twoją zemstę na plecach.
Skare vakt. I dera traskir stode enger suppel och
O, jesteśmy na zewnątrz w końcu. <laughs>
O, o.
lojo. Neba grim de latte röler i runt i gritan.
To już wiem, dlaczego gromem tak nie katowałeś jak ostatnio.
No właśnie.
Ja chcę z powrotem do jaskini. Okej. Ała, ała. Wiedziałem. Wiedziałem. Przeżyłem! Przeżyłem twój grom! I co teraz? Przeżyłem twój grom.
To teraz co? No teraz kończymy materiał, nie? <laughs> Chyba.
Dobra, jesteśmy... Jest rewanżyk.
Dobra, możesz podnieść, nie ma problemu.
Czekaj, czekaj. Mam... Czekaj, co ja podniosłem? Dobrze jest? Dobrze jest. Patrz, co daje mój kostur. <laughs> Mój kostur daje nic innego jak teleportację.
A, <laughs> cudownie.
Cyk. Okej, w porządku.
Dobra, to nie będziemy przedłużać w takim razie.
Tak, dokładnie, bo już zaczynamy, widzę, kombinować, jak zwykle, pod koniec odcinka. Ty masz jakiś fajny, ognisty miecz. Rzuciłeś sobie to na broń, czy masz taką?
Nie, teraz rzuciłem.
Dobra.
Dobra, <laughs> bo znowu tak, dokładnie, zabawa się zaczyna.
To kończymy.
Przenieśmy tą zabawę na następny odcinek, także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście zachęcamy do oceniania materiału i komentowania pod spodem. No i to by było na tyle. Pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie.
Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.
Cześć.